Hej, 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 kochani widzowie. W dzisiejszym odcineczku sobie nagramy odświeżenie instalacji naszej fotowoltaicznej, oczywiście, którą mamy na działce. Oczywiście nic się nie zmieniło po, e, z tymi panelami fotowoltaicznymi, tak jak jest, tak było, ale jest taka pogodyjka, jak dzisiaj mamy tutaj, czyli zachmurzone niebo, pada deszcz sobie, a jest godzina dwudziesta. Nasz akumula-, nasz akumulatorek mały pokazuje, że ma trzynaście siedem. Czy no, już nawet widzicie, że trzynaście sześć, bo już, no, już jest wie-, wieczór, więc on już tak dużo, te nasze dwa paneliki już nie dawają wcale tak dużo prądu, a w ogóle widać, że są też mokre, więc pewnie tym bardziej prądu nie dawają za dużo. Ale żeby było, że mamy światło i te światło działa i fajnie to wygląda, to postanowiłem, że właśnie wam nagram film, jak to wygląda właśnie wieczorem, tak jak jest teraz. Widzicie, że tutaj jest ciemno. Włączę wam światło. I teraz co? Jest jasno. I super. Mogę wam też włączyć drugie światło, które znajduje się tutaj. I już mamy kolejne. I już mamy normalnie, widzicie, jasno. Wszędzie. I tu, w takiej mojej jakby kuchni, mamy jasno. Tak? Fajnie, pięknie. Jakbyśmy coś chcieli ugotować albo nie wiem co, no to mamy jasno. A tutaj, jakbyśmy chcieli dostać się tam do środka, no to mamy jasno. Chociaż tam w środku też jest prąd. Tak, wiem, to jest złe, że tu jest bezpiecznik. Na bezpieczniku zrobiony włącznik, ale niech sobie jest. Na razie może być. Dobra. No i sobie zgaszam te. No i jakbym chciał posiedzieć sobie na dworze po ciemku, to uruchamiam kolejne, które znajduje się tutaj. I pięknie świeci, jak widzicie. Daje światło na stół, daje światło na ławkę, więc tak dotąd śmiało, bez problemu można sobie widzieć wszystko, co, co się dzieje. No najbardziej tutaj oczywiście, no bo tu jest te... Ale myśmy zrobili to tak fajnie, że ta lampka, ta lampka odbija się od deski i ona, ta deska odbija światło dalej też. Więc jest to super zrobione. No, idę zgasić, bo to już tak ten akumulatorek. O, jak widzicie, już ma trzynaście trzy nawet ten akumulatorek. Ale na takie, na takie, żeby porobić coś tak chwilę, albo jakoś tak, no, no tak na trochę wystarczy. Teraz sobie zgaszę tutaj. A i nie tu. Tu. I już prądu nie ma w instalacji tutaj. Dobre zabezpieczenie. No, to było właśnie takie króciutkie wideo, żeby wam pokazać, że jest trochę ciemno i że to nie jest żadne moje gadanie, że ta ins-, że te światełka fajnie działają i że tak to właśnie wygląda. Bo tak, no to wierzy-, musieliście mi wierzyć na słowo, a teraz już nie musicie wierzyć na słowo, bo możecie uwierzyć na wideo tak naprawdę. A i jeszcze mamy tutaj jedno światełko, które świeci sobie, jak je włączymy, no i tam jeszcze te paneliki, ale one się nie świecą. A światło... No i to, że pada deszcz, no to też możecie uwierzyć, bo widzicie, że krople są, a te światełko sobie oświetla tutaj aż dotąd, gdzie widzicie teraz telefon odbijający się. No. A to jest tak naprawdę lampka z mojego roweru. Tylko że ja mam teraz lampki, które się ładuje prądem, czyli takie i z przodu, i z tyłu. Dlatego ta lampka jest tutaj na działce. Więc w tym odcineczku to jest króciutki film, taki żeby tylko był, więc to już będzie w tym filmiku na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, komentarz. Wiem, są różne komentarze, że instalacja jest zła, nie ma żadnych bezpieczników, grozi to podpaleniem, zapaleniem, zwarciem, wszystkim, ale jeżeli jest wszystko dobrze podpięte, tak naprawdę temu się nic nie stanie. Samo to, że ten regulator P W M ma uszkodzone te dwa gniazda już, bo one nie działają kompletnie, ale sam w sobie ma zabezpieczenia, które nie ukrywajmy, ale działają.
On za chwilę tak naprawdę sam stwierdzi, że już koniec ładowania. Jak jest za du-, jak już jest do pełna, to już nie ładuje tego akumulatora tak naprawdę. A jak ma za mało, no to co? Odłącza zasilanie. Więc wiem, powinien być chociaż bezpiecznik na panelach albo na akumulatorze. A w ogóle światła też powinny być trochę inaczej podpięte. Ale to jest tymczasowo. Na razie. Tak jak jest, niech działa. Byle że działa. I nic się nie dzieje złego. Jak się coś będzie działo, to oczywiście nagram o tym film. Powiem, że mieliście może rację, a może powiem, niestety, nie mieliście racji. Więc do zobaczenia, do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!